Do udostępnienia ekranu z komputera na naszego smartfona możemy skorzystać z darmowej aplikacji, którą instalujemy na naszym telefonie, na przykład spacedesk. Po zakończeniu czynności instalatora wyświetli nam się informacja, że niezbędny sterownik ekranu dla systemu Windows znajdziemy na oficjalnej stronie programu. Przechodzimy zatem na stronę producenta, wybieramy wersję dla naszego Windowsa i wykonujemy tą samą czynność co na telefonie. Czyli do systemu operacyjnego zostanie dograny dodatkowy sterownik ekranu W D D M, który działa jako oddzielna karta graficzna w przypadku uruchomienia spacedesk. Udamy się teraz do interfejsu programu w celu dokonania połączenia z siecią i telefonem. Upewniamy się, że ten przycisk główny jest aktywny. Tutaj wybieramy rodzaj połączenia z naszym telefonem, a następnie musimy połączyć się z naszą siecią Wi-Fi. Po wykonaniu tego kroku wyświetli nam się adres I P karty sieciowej wraz z jej nazwą. W apce na telefonie zobaczymy dokładnie nazwę komputera wraz z adresem I P. Klikamy palcem i po krótkiej chwili mamy udostępniony ekran z komputera. Widzimy, że obraz na telefonie chce zachować proporcje ekranu komputera i dlatego możemy się spotkać z takim to efektem, gdzie widok zduplikowanego ekranu na telefon jest niekomfortowy. Zajmiemy się tym w ustawieniach wyświetlacza na laptopie. To tutaj możemy dostosować położenie ekranu względem siebie, orientację czy też rozdzielczość dodatkowego ekranu. W ten oto sposób uzyskamy pożądany efekt na ekranie telefonu. Postanowiłem jeszcze za pomocą dedykowanego kabla U S B połączyć telefon i również posłużył jako trzeci dodatkowy wyświetlacz. W taki oto sposób ten sam obraz jest wyświetlany na trzech ekranach urządzenia. Dzięki za subskrypcję, łapkę i do zobaczyska.